Świeżak, co ja ci mówiłem o siedzeniu przed komputerem? Co 60 minut trzeba wstać od komputera. Pompeczki porobić, seryjka pompeczek, wstajemy już!
Siemanko wszystkim widzom, zapraszam do oglądnięcia 11 odcinka z serii wyzwania 100 dni treningu bez dnia przerwy. Miłego oglądania. Dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca. Przyznam, że jestem troszeczkę zmęczony po tych 11 dniach, ale jutro zregenerujemy się jakimś treningiem regeneracyjnym. Także dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Dobrego wieczorku i miłego tygodnia. Na razie, cześć.